Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku z serii Mierzymy. Dzisiaj zapraszam Was na nowy haul ubraniowy Sinsaya z jesienną kolekcją. Wiem, że uwielbiacie te filmy, dlatego też Sinsay pojawia się tutaj aż tak często. Mam tutaj kilka kurtek takich przejściowych typu bomberki, kurtki koszulowe, spodnie eleganckie, swetry i kilka sukienek, które sprawdzą się na jesień i na zimę, także mam nadzieję, że znajdziemy tutaj wspólnie coś ciekawego. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki z serii Mierzymy pojawiają się raz bądź dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowych filmów, zachęcam do subskrypcji kanału. W opisie na dole jak zawsze znajdziecie linki do wszystkich rzeczy, które Wam tutaj prezentuję wraz z moimi aktualnymi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. Ja już nie przedłużam dalej, tylko przechodzimy do rzeczy i zaczniemy tutaj od tej szarej bomberki z taką strukturą barankową, bym powiedziała lekko. Kosztuje 100 zł, na sobie mam rozmiar L. Jeśli chodzi o skład, jest on sztuczny, ze sztuczną podszewką. I teraz właśnie tego typu kurtki są w trendzie i bardzo często widziałam właśnie je w połączeniu z eleganckimi spodniami, ale także właśnie w takich codziennych stylówkach. Bardzo podoba mi się ten kolor, ponieważ jest on stalowo-szary i fajnie mi tutaj pasuje, ładnie wygląda z kolorem włosów, ale to też jest na tyle neutralny kolor, że będzie pasował każdemu. I jak możecie zobaczyć, kurtka ma taki krój jakby lekko luźny, nie powiedziałabym jeszcze oversize, ale faktycznie jest ona luźna, taka szersza. Ma też szerokie rękawy, więc spokojnie można tutaj pod spód też założyć coś grubszego. Ma też długie rękawy, więc nawet jak tak podwijam ręce, to wiecie, długość jest dla mnie odpowiednia, a sama długość kurtki jest za pośladki. Szczerze, nie wiem, co myśleć o tej kurtce, w sensie to jest taka standardowa bomberka, ale wydaje mi się, że jednak mi się kojarzy niekoniecznie dobrze taki rodzaj kurtki. Jakby kiedyś, pamiętam, takie nosiłam jeszcze za czasów, nie wiem, czy gimnazjum, czy liceum i jakoś tak nie do końca dobrze wspominam i muszę popróbować po prostu tę bomberkę z różnymi stylizacjami z szafy, czy po prostu ma zastosowanie, ponieważ kolor mi się podoba, krój niby też, ale nie wiem, czy ta długość może mi nie odpowiadać, ponieważ jednak lubię rzeczy o skróconym stanie, więc wydaje mi się, że to może być ta właśnie cecha, która mi tutaj nie odpowiada, ale jeśli lubicie standardowe bomberki, to jak najbardziej mogę Wam tę kurtkę polecić. Co tutaj mam pod spodem, to spodnie, które widzieliście już w poprzednim filmie, lecz w innej wersji kolorystycznej, ponieważ poprzednio pokazywałam Wam taki piękny beż z czarnym paskiem. Tym razem mam na sobie całkowicie czarną wersję i też w mniejszym rozmiarze, ponieważ wtedy mówiłam Wam, że zastanawiam się nad mniejszym rozmiarem, ponieważ sam model jest taki lekko luźny i to była <laughs> dobra decyzja. Słuchajcie, spodnie kosztują 70 zł już z dołączonym tutaj paskiem, który jakościowo może nie powala, ale nie jest generalnie źle, ale same spodnie są cudowne. To jest idealny krój dla osób, które mają większe krągłości, które mają na przykład też bardziej wystający brzuch, tak jak ja mam, ponieważ te spodnie wszystko przykrywają, są z wysokim stanem i wyglądają idealnie. Mógłby być lepszy skład, ale wiecie, zazwyczaj nie można mieć wszystkiego. Kosztują 70 zł Występują właśnie w beżowej wersji, także wrzucę Wam tutaj przebitkę, jak się prezentuje tamta wersja kolorystyczna, jeśli jeszcze nie widzieliście poprzedniego odcinka. Na sobie mam rozmiar L i jak możecie zobaczyć, tutaj nogawki są raczej luźne. Mam wrażenie, że są węższe tutaj w kolanach i rozchodzą się nieco bardziej tutaj na samym końcu, albo są równe i po prostu tak się układają ze względu na to, że jednak uda mam nieco szersze, więc tutaj może być taki efekt zmężenia, a tak naprawdę nogawki są całkowicie proste. No i co mogę Wam powiedzieć, to tutaj luz jest dalej. Właśnie mimo zamówienia mniejszego rozmiaru nachodzą mi te spodnie na udach, ale się absolutnie na udach nie opinają. No jak możecie zobaczyć, brzuch nie jest podkreślony. Tutaj te zaszczepki materiału, które są w bardzo dobrym miejscu. Tutaj nie ma zbyt dużo materiału, więc nigdzie się nic nie odkłada. No i też jak chodzę, te spodnie nie zbierają się tutaj w pachwinach, a większość spodni jednak u mnie się tutaj zbiera. Są kieszenie, tak prezentują się z tyłu na pośladkach. No ja jestem tym krojem zachwycona. No też na co Wam zwrócę uwagę, tutaj mi się coś przyczepiło, że mają lekko podwiniętą nogawkę tutaj na zakończeniu. No i ogólnie są tak kilka centymetrów nad kostkę, ale nie wiem, czy ze względu właśnie na to zakończenie jakoś mi odpowiada ta długość. Ja jestem w nich zakochana, dlatego w moim przypadku zostawiam sobie zarówno czarną wersję, jak i także beżową z tego modelu. Górę tutaj, jaką mam na sobie, to body. I to body już widzieliście, tylko w innej wersji kolorystycznej pokazałam Wam w zeszłym roku. I zostawiłam sobie wtedy wersję ecru oraz taką pudrowo-różową, a teraz doszły nowe kolory. Wydaje mi się, że ta ecru też tutaj jest. Jest dostępna taka wersja kolorystyczna, czyli taki jakby karmelowy róż, bym powiedziała. To nie jest taki róż oczywisty, tylko taki cielisto-różowy, ale także wersja brązowa oraz czarna, które też tutaj mam i które zobaczycie później. Tutaj to body kosztuje 40 zł, na sobie mam rozmiar XL, zamawiam zazwyczaj ten rozmiar, tak żeby body pasowało mi na długość. No i jest to model, który jest z dekoltem typu halter, także mamy tutaj te wycięcia na ramiona. Są dwie warstwy materiału z przodu, więc jak najbardziej można to body nosić bez biustonosza i ja często noszę. Jak widzicie, przepięknie się to body układa, materiał mi się tutaj nigdzie nie zbiera, jest jakby tak naciągnięty wizualnie, ale nie praktycznie, w sensie, że nie czuję tutaj żadnego, wiecie, napięcia, tylko ten rozmiar faktycznie jest idealny. To jest coś cudownego, na pewno zostawię sobie ten kolor, sprawdzę oczywiście jeszcze pozostałe, ale to jest ogólnie fajny basic, tym bardziej, że ma też dobry skład, ponieważ tutaj jest to pół na pół poliester z wiskozą i też z domieszką elastanu, a ten kolor wydaje mi się po prostu idealny. Na stronie znalazłam przepiękny sweter w paski w odcieniu karmelowego beżu, brązu z czarnymi paskami. Nie wiem, czy ta wersja będzie jeszcze dostępna w momencie publikacji, ponieważ jak widzę teraz to jest chyba tylko jeden rozmiar, ale dostępny jest ten sweter także w innych wersjach kolorystycznych, więc jeśli nie ten, to znajdziecie inne wersje. Jest wersja w tym samym kolorze, Tylko bez pasków tutaj w tułowiu, tylko na zakończenie tutaj rękawów i na zakończenie swetra, jak jest w przypadku tutaj, ale także wersja odwrócona, czyli czarna właśnie z taką beżową obwódką. No i właśnie ten jeden w paski. Co mogę Wam o nim powiedzieć? To kosztuje 70 zł. Mam na sobie rozmiar M, skład jest sztuczny, ale jest to bardzo przyjemny materiał, gładki, o takim bardzo gęstym splocie, jeśli chodzi o tutaj większość, ponieważ tutaj zakończenie jest takie ala ściągaczowe, już takie typowo prążkowane. Rękawy, jak widzicie, są długie, dosyć szerokie. Sam w sobie sweter jest bardzo oversize'owy. Ja tutaj, mimo tego, że wybrałam rozmiar M, to i tak jest bardzo luźny. W takiej wersji rozpuszczonej, jak też na zdjęciu na modelce, nosiłabym do leginsów, a tutaj do tych spodni, tych samych, które miałam przed chwilą na sobie, właśnie wsadziłam przód pod biustonosz, żeby nadać troszeczkę kształtu. Tak prezentuje się ten sweter luzem. Mamy tutaj stójkę, taki półgolf w sumie. Nie jest to golf pod szyję, całkowicie pod twarz, ale kończy się nieco wcześniej. Podoba mi się kolor, ale nie wiem, czy ten krój jest dla mnie, więc nad nim akurat się zastanowię. Coś, co możecie zobaczyć teraz w niemalże każdej sieciówce, to elementy takiej ala postarzanej skóry. I tutaj też zamówiłam kurtkę na sprawdzenie, żeby zobaczyć, jak to wygląda, która kosztuje jedynie 100 zł, na sobie mam rozmiar L. I co mogę Wam powiedzieć, to ten look bardzo mi się podoba, ponieważ nie jest aż tak przytłaczająca, nie jest aż tak ciemna ta skórka. Ogólnie ma kolor taki, nie wiem, jakby brązowy, wpadający trochę w zielone tony, takie chłodniejsze. Jak najbardziej mi leży. Krój też mi odpowiada, ponieważ mamy tutaj nieco skróconą wersję, kończy mi się przed biodrami i taka długość jak najbardziej kurtki mi leży. Są tutaj kieszenie na suwak, z tyłu prezentuje się w ten sposób, rozmiar jak najbardziej mi pasuje i założyłabym jeszcze tutaj bez problemu bluzę, sweter pod spód, więc śmiało tutaj zamawiajcie ten rozmiar, który normalnie nosicie. Teraz możecie zobaczyć to samo body w brązowej wersji i ten odcień to jest taka głęboka, gorzka czekolada, bym powiedziała. Bardzo mi tutaj leży. I tutaj dobrałam spodnie takie coś pomiędzy eleganckimi, ale także cargo, które kosztują 60 zł. Mam tutaj w rozmiarze XL, dostępne są w tej wersji takiego standardowego beżu, bym powiedziała, ale także wersji czarnej. I są to spodnie ze sztucznego materiału z gumką tutaj w talii. Są z bardzo wysokim stanem. Tutaj zaczynają się naprawdę w najwęższym miejscu w talii. Ta gumka też dosyć dobrze trzyma, no ale to jest minus, że no wiecie, gumka może się też rozluźnić w trakcie trochę, no i też nie będziemy w stanie tutaj założyć paska, ponieważ nie ma szlufek. Jakby sam dodatek szlufek już by poprawił sytuację, ponieważ zawsze można by było tutaj właśnie je spiąć paskiem. W moim przypadku nie prezentują się najlepiej tutaj na przestrzeni brzucha, ponieważ są to takie spodnie, wiecie, lejące, więc tutaj mi po prostu wszystko podkreślają i lekko marszczy się materiał pod brzuchem tutaj w pachwinach. Nogawki są raczej takie luźniejsze, rozszerzane troszeczkę Na dole, ale nie są aż tak bardzo obszerne, więc jakby nogawki bardzo mi tutaj leżą, ale góra by była fajna właśnie taka jak w tych czarnych spodniach, czyli z lekkimi zakładkami, tutaj z lekkim, większym luzem, po prostu pod moją sylwetkę, ale wiem, że na pewno znajdą się tutaj też fanki takiego modelu. Mamy tutaj kieszenie zarówno standardowe, jak i także takie duże bokiem. Tak prezentują się z tyłu, no na pośladkach wyglądają ładnie i nie mają wcale tutaj za dużo luzu na nogawkach tutaj z tyłu ud. A jeśli chodzi o długość, no to te już są takie długie, długie. Jak widzicie, są nawet zapięte, więc niektóre osoby na pewno będą musiały te spodnie pod siebie skrócić. Teraz mam na sobie piękny dzianinowy komplet, który jest w takim odcieniu brązu, który jest złamany fioletem. Ja wiem, że w podglądzie wygląda na taki czysty brąz, ale faktycznie jest taki chłodniejszy, lekko fioletowy. Bardzo podoba mi się ten kolor na żywo. I ten komplet też możecie kupić w takiej wersji stalowo-niebieskiej i tamta wersja kolorystyczna także wygląda fajnie. Tutaj oba elementy kosztują 40 zł, wykonane są z tego samego materiału. Jest to poliester z 24% wiskozą i 3% elastanem. I tutaj górę mam w rozmiarze M, a dół w rozmiarze L. Góra kompletu jest crop topem, która jest dopasowana tutaj w górnej części do biustu. Pod biustem, jak widzicie, jest taki luźny ten topik. Luźne są także rękawy, ale nie są zbyt obszerne. I mamy tutaj standardowy zaokrąglony dekolt. I według mnie to będzie fajny też sweterek do noszenia z różnymi innymi rzeczami, czyli ze spódniczkami takimi rozkloszowanymi, z jeansami czy ze spodniami materiałowymi. Jeśli chodzi o dół, no to jest to spódniczka midi, która jest dopasowana, która jest z gumką tutaj na górze, więc możemy ją założyć w najwęższym miejscu w talii. Wiadomo, ze względu tutaj na ten materiał, na krój, no to podkreśla mi tutaj brzuch, ale nie wygląda to źle, mi to nie przeszkadza. Podkreśla bardzo ładnie kształty, czyli pośladki, tutaj krągłości. Jest do połowy łydki z takim wycięciem tutaj z boku. Bardzo mi się ten komplet podoba. Dodałabym tutaj jakieś jaśniejsze dodatki do przełamania, jakąś właśnie torebkę, czy na przykład biżuterię taką dłuższą, widoczną, żeby tutaj ten kolor jednak przełamać, ponieważ jest on dosyć ciemny, ale bardzo dobrze się w tym komplecie czuję, także też zastanowię się tutaj nad tymi dwoma elementami, bądź zostawię tylko samą górę. Następnie mam na sobie sukienkę kopertową w zielonym odcieniu, taka ciemna oliwka bym powiedziała, ale dostępna jest także beżowa wersja. Jeśli chodzi o skład, jest to 100% wiskoza, a cena to 80 zł. W tej wersji kolorystycznej, w beżowej wersji jest teraz w promocji, kosztuje 56 zł.
I na sobie mam rozmiar L. Zaczepiamy ją sobie najpierw guzikiem, następnie przewiązujemy tutaj. Tylko to wiązanie jest tak dosyć nisko, mam wrażenie, i nie da się to bardzo złapać tak bardziej, żeby pomarszczyć tutaj ten materiał, więc ten materiał, mimo że jest kopertowy, że są te dwie warstwy, to jednak troszeczkę się bardziej opina na sylwetce niż właśnie tego typu sukienki mają w zwyczaju. Mamy tutaj górę zrobioną z jednej warstwy materiału, czyli mamy tutaj wszystko połączone ze sobą. Osobiście największą fanką takiego rozwiązania nie jestem, ale tutaj nie ma aż tak dużo materiału, więc nie zbiera się on jakoś dziwnie. Tym bardziej, że jest to wiskoza, więc bardzo lejący materiał. Długość do połowy łydki. Z tyłu prezentuje się w ten sposób, jest całkowicie zabudowana, raczej dopasowana tutaj, a góra lekko luźna. Ogólnie wypada fajnie, ale nie jest to na pewno sukienka dla mnie. Następnie dzianinowa sukienka w brązowym kolorze, która wykonana jest w 70% z wiskozy. Jest to taki prążkowany dzianinowy materiał. Kosztuje 80 zł i na sobie mam rozmiar L. Przepięknie podkreśla talię, krągłości, jak widzicie. W moim przypadku też niestety brzuch. Z przodu jest tak całkowicie zabudowana, a jeśli chodzi o tył, mamy tutaj odkryte plecy po całości. I tak jak miałam ją w rękach, to myślałam, że jest strategiczne to wiązanie, wiecie, z tyłu w miejscu, gdzie jest pasek od biustonosza, więc bez problemu biustonosz można założyć. Ale niestety nie każdy, ponieważ tutaj będzie trzeba założyć biustonosz typu bardotka, bez ramionczek, ponieważ jak widzicie tutaj, jak mam standardowy biustonosz, to te ramionczka są widoczne. Akurat mój jest w takim kolorze cielistym, że może się to jakoś wybitnie nie rzuca, no ale faktycznie są widoczne. Wycięcie na plecach jest zrobione w ten sposób, że jest bardzo korzystne. Jest wycięcie dosyć głęboko tutaj, ale zakryte są boki ciała, więc nie widać żadnych fałdek ani nic takiego. Długość tak troszeczkę bardziej za kolano niż do połowy łydki. Jest ładne zwężenie właśnie w kolanach. Bardzo mi się podoba. Jest taka kobieca, przy tym prosta, więc naprawdę wypada świetnie. Pokażę Wam od razu pozostałe kurtki. Także tutaj mam bomberkę w beżowym odcieniu, która kosztuje też 100 zł. Tutaj zamówiłam rozmiar M, ponieważ wiedziałam, że będzie oversize'owa i ten model na pewno jest większy niż ta szara, którą <laughs> pokazywałam Wam wcześniej, ponieważ tam miałam rozmiar L i wydaje mi się, że one były bardzo podobne. Podoba mi się bardzo kolor. Tutaj też guziki są w kolorze kurtki, więc one się chowają całkowicie. Długość tutaj i krój ogółem jest bardzo podobny, więc dlatego też takie mam mieszane uczucia do tej kurtki. Jest fajna, materiał jest super. Mamy tutaj też sztuczną podszewkę. No i co mogę Wam więcej powiedzieć? Jest ok, ale nie jest to chyba typ kurtki dla mnie po prostu. Za to z tej jak najbardziej jestem zadowolona, ponieważ tutaj krój już jest koszuli, właśnie kurtki koszulowej niż bomberki, więc od razu mi zdecydowanie lepiej leży. Wiadomo, nie do końca to pasuje do tego, co jest pod spodem, jestem <laughs> świadoma, ale po prostu nie mam do czego pokazać. Też kosztuje 100 zł. Wybrałam tutaj zieloną wersję, jest taka delikatna zieleń i bardzo fajnie to wygląda, ale dostępna jest także ciepło-beżowa oraz szara. Wszystkie wersje kolorystyczne są ładne i one mają jakby taki delikatny melanż.
Tutaj też mam rozmiar M na sobie, mamy tutaj kieszenie z boku, kieszenie tutaj z góry. No i też jest taka luźnawa, to jest kurtka, która byłaby idealna teraz dla mnie na tą porę aktualną, czyli żeby zarzucić na właśnie czy cieniutki sweter, czy na jakiś top do jeansów. Będzie to fajne naprawdę. Teraz mam na sobie naprawdę dziwne spodnie. Z daleka wyglądają ok, z bliska wyglądają jak koc, taki jakby lekko włochaty, z taką nitką wystającą. Bardzo dziwnie to wygląda. Kosztują 70 zł, na sobie mam rozmiar XL. Są to spodnie z wyższym stanem. U mnie akurat ten model jest dosyć mocno luźny tutaj w talii, więc wydaje mi się, że lepiej by było, gdybym wybrała mniejszy rozmiar, ale teraz jestem tak pomiędzy. Niektóre modele są idealne w rozmiarze XL, jak też mogliście zobaczyć na przykład te spodnie z gumką, a niektóre są bardzo luźne i powinny mieć rozmiar L, ale jednak przy takich dużych zamówieniach ciężko mi zamawiać też, wiecie, podwójne rozmiary z każdej rzeczy. Jak widzicie, są bardzo szerokie nogawki, a już tak szerokie, że nie do końca mi to leży, bo tworzą taką jedną całość i mam wrażenie, że taka szerokość mi po prostu jeszcze dodatkowo poszerza. Długość w tych spodniach jest też zapięta, także są to długie, długie spodnie. Nie wiem szczerze, co o nich myśleć. Ogólnie nie uważam, że są złe, ale nie są to takie standardowe spodnie, więc na pewno nie dla każdego. Jeśli chodzi o skład, jest to poliester z 16% wiskozą. Top, który tutaj założyłam, według mnie jest fajnym basiciem z takiego lekko prążkowanego materiału. Jest to bawełna z 5% wiskozą, kosztuje 26 zł i dostępna jest w tej wersji jasno-szarej, ale także zielonej, czarnej oraz białej, lecz w przypadku pozostałych kolorów one już są dostępne w pojedynczych rozmiarach największych i najmniejszych, a ten jeden, jedyny kolor jest dostępny w pełnej rozmiarówce. Mi się akurat ten odcień spodobał najbardziej, ale to też dlatego, że ja po prostu uwielbiam jasny odcień szarości. No i mam tutaj na sobie rozmiar M, ponieważ lubię, jak topy są takie przylegające i według mnie naprawdę jest super. Mamy tutaj rękaw, który jest dłuższy, który już jest bliżej łokcia, lekką stójkę, ale ten materiał jest na tyle cienki, że mi w ogóle nie przeszkadza, więc właśnie będzie to taki fajny basic do eleganckich spodni, pod marynarki. Na przykład wydaje mi się, że będzie jak najbardziej ok. Materiał jest turbo przyjemny, fajnie wygląda, więc na pewno sobie <laughs> ten top zostawię. To już jest ostatni zestaw na dziś. Mam tutaj na sobie przepiękny sweter o bardzo dobrym składzie. Niestety jest już online całkowicie wyprzedany. Zostawię Wam link na dole, więc zapisujcie się do powiadomień lub szukajcie stacjonarnie. Jest to sweter, który kosztuje 70 zł. Jest on w odcieniu takiej śmietanki w połączeniu z czernią. Są takie paski, które są bardzo nieregularne, więc jest taki wzór kwadracików, pasków.
Na zmianę i skład to w 50% wiskoza, więc super. Jest to taki właśnie bardzo zbity tutaj splot, więc jest bardzo cieplutki, jednocześnie będzie oddychający. Na sobie mam rozmiar M, jak widzicie, jest oversize'owy, mamy tutaj delikatną stójkę. Przód sobie wsadziłam pod biustonosz, ale z tyłu możecie zobaczyć, jaka jest długość i jak jest obszerny, więc nawet mogłabym wziąć jeszcze mniejszy rozmiar tutaj z tego swetra. Jedyny minus to fakt, że właśnie ten wzór jest tylko z przodu, a z tyłu już nie, ale tak czy inaczej wygląda fajnie i właśnie ładnie się tutaj łączy z tym takim karmelowym beżem, jeśli chodzi o spodnie. One kosztują także 70 zł, jest to poliester z 2% elastanem. Mamy tutaj taki materiał ze strukturą, taki jak jest często w marynarkach, właśnie w eleganckich spodniach. I kolor mi się bardzo podoba, ale dostępne są także szare. Są to spodnie z prostymi nogawkami, bardzo ładnie się układają. Długość jest tak na wysokość pięty, więc jest po prostu idealna. Jeśli chodzi tutaj o ten rozmiar, to w moim przypadku jest bardzo, bardzo luźny, więc musiałabym wymienić na mniejszy rozmiar i sprawdzić, czy wtedy nie będą zbyt obcisłe tutaj na przestrzeni brzucha, ponieważ są tutaj delikatne zakładki, ale tylko tak z boku, więc mogą być jednak tutaj w tym obszarze zbyt dopasowane w mniejszym rozmiarze, a ten rozmiar mi po prostu spada. Ewentualnie mogłabym ten rozmiar zostawić i tutaj po prostu, wiecie, zwężać paskiem. Materiał mi się podoba, krój także, więc zdecydowanie warte sprawdzenia. Kochani, to już by było wszystko na dziś. Mam wrażenie, że było tutaj naprawdę sporo fajnych rzeczy, ale niekoniecznie dla mnie i z jednej strony się cieszę, dlatego że zazwyczaj po haulach Sinsaya chcę zostawić większość zamówienia, a tym razem jednak mam takie uczucie, że tych akurat rzeczy nie potrzebuję, więc dobrze, bo nie będę musiała się tutaj bić z myślami, co faktycznie zostawić, tylko zostawię te body, które Wam pokazywałam, no i te czarne spodnie oczywiście, oraz tę szarą bluzkę, ponieważ według mnie to jest fajny basic, może też upoluję jakieś inne kolory właśnie z tej bluzki. To by było na tyle, dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.